Tato, kup rowerek, rowerek ma Felek, Basia i Kacperek. Tato, chcę rowerek, taki jak ma Felek, Jasio i Andrzejek. Tato, patrz, rowerek, taki jak ma Felek, Krysia i Pawełek. Tato, kup rowerek, taki jak ma Felek, Ania i Bożenka, ja nie mam rowerka.
Daj mi, dziecko, spokój, idź posprzątaj pokój. Ty jesteś wariatka, tak jak twoja matka. A taki rowerek niech ci kupi Felek albo tatuś Felka. Nie dam ci rowerka.
Tato nie dał mi rowerka, przechlał auto w domu Felka, wrócił rano bez pieniędzy i powiedział: jestem nędzny. Mama się zdenerwowała, tatusiowi w mordę dała. Wtedy tatuś już o zmroku poszedł gdzieś i mamy spokój.
Ile jestem ci winien, ile policzyłaś mi za swą przyjaźń, ile były warte nasze słowa, kiedy próbowaliśmy wszystko od nowa, kiedy próbowaliśmy wszystko od nowa, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość, kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość, kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
Dyskoteka gra.
Bardzo serdecznie na pierwszych w Rawie Mazowieckiej wyborach Miss Rawskiej Majówki.
Serdecznie na pierwszych w Rawie Mazowieckiej wyborach Miss Rawskiej Majówki. Edyta Cieślak, Dziennik Łódzki, Wiadomości Dnia, ITS Rawskie Wiadomości.
Robert Sępowski, szef portalu kochamrawę.pl. Prosimy o brawa. My też mamy tremę.
Dziękujemy. Organizatorami wyborów jest Dziennik Łódzki oraz ITS Rawskie Wiadomości, a także Urząd Miasta w Rawie Mazowieckiej.
Dzisiaj przed Państwem zaprezentuje się 11 kandydatek, głównie mieszkanek Rawy Mazowieckiej, ale nie tylko.
Dziewczęta wystąpią w strojach dowolnych, które same musiały skomponować, w strojach sportowych, a także w strojach koktajlowych.
Wiemy, że jesteście Państwo bardzo zniecierpliwieni. Pierwsze wybory Miss Rawskiej Majówki to nie byle jaka okazja, żeby się zebrać na dziedzińcu Zamku Rawskich Książąt Mazowieckich. Natomiast my musimy przedstawić kilka osób, dzięki którym ta impreza nie doszłaby do skutku. Dzisiejsze wyjścia kandydatek były poprzedzone długimi przygotowaniami, których nie udałoby się przeprowadzić, gdyby nie sponsorzy i ludzie, którzy bezinteresownie zaangażowali się w to przedsięwzięcie.
A wśród nich są Artur Milczarek, właściciel studia fotograficznego Fotograf, który ufundował sesję fotograficzną dla każdej z kandydatek.
Monika i Grzegorz Błaszczykowie z salonu fryzjerskiego Metamorfoza, którzy dzisiaj czesali dziewczęta.
Ewa Mirowska z salonu kosmetycznego Strefa Piękna, ona zadbała o makijaże.
Firma Desperado London z Tomaszowa Mazowieckiego, która przekazała suknie koktajlowe na występ.
Magdalena Pierścińska z Miejskiego Domu Kultury, która nauczyła dziewczęta chodzić po scenie.
Agnieszka Markiewicz, wielokrotna finalistka konkursów piękności, która wspierała nasze kandydatki w chwilach zwątpienia i dodawała im otuchy.
Edyta Cieślak z Dziennika Łódzkiego ITS Rawskich Wiadomości, która zaproponowała organizację konkursu w Rawie Mazowieckiej.
I oczywiście władze Rawy Mazowieckiej, które przychylnym okiem spojrzały na tę inicjatywę.
A teraz zaprośmy już na scenę nasze finalistki.
Prosimy o gromkie brawa, bo dziewczęta naprawdę bardzo się denerwują.
Zapraszamy dziewczęta na scenę,
Zapraszamy dziewczęta na scenę. Brawa, po prostu brawa! One są tutaj dzisiaj dla was.
a państwo dla nich.
Można bić brawa również w rytm muzyki. Warto oklaskiwać prawdziwe piękno.
Najpiękniejsze dziewczyny są właśnie w Rawie Mazowieckiej.
I te przedstawicielki są tutaj właśnie dla Państwa na scenie.
Nie żałujcie im braw, naprawdę nie żałujcie. Są tego warte.
Jest dzisiaj gorąco, ale może być jeszcze cieplej dzięki tym wspaniałym dziewczynom.
Pamiętajcie, że brawami wybieracie także Miss Publiczności.
Co nie oznacza, że macie sobie żałować tych braw już teraz.
Można krzyczeć, można tupać, można piszczeć.
Panowie, nie ma co trzymać rąk w kieszeni, lepiej bić brawa.